Ale został wepchnięty do maszyny startowej. I konie ruszyły, dobrze przyjął start Karoll. Teraz zmienia go na prowadzeniu Mukat. O, Mukat ładnie się rozpędza. Mukat, Karoll, Katral, Taba zostały trochę Handsome Man i Black Cake. Mukat z niewielką przewagą nad Karoll. Trzeci jest Katral, czwarta Taba. Dołącza tej grupy Handsome Man, a został w tej chwili kilka długości z tyłu Black Cake. Konie wchodzą w zakręt. Mukat wciąż na czele. Pozostałe konie galopują tuż za nim, z wyjątkiem Black Cake, który ma kilka długości straty. siedemset metrów do celownika, wciąż Mukat na czele. Trzyma ładnie kanat Karoll. sześćset metrów do celownika. Karoll przy kanacie, polem Mukat, rozpędza się także Handsome Man, blisko kanatu, także pojawił się tutaj Black Cake, który dołączył do całej grupy. Mukat na czele, cała ława koni, Mukat, Handsome Man, Karoll i przy kanacie ładnie galopuje Black Cake. I Black Cake się rozpędza, już jest pierwszy. Black Cake, Black Cake, drugi jest Handsome Man, walczy jeszcze Karoll. I Black Cake zwycięża łatwo. Black Cake, drugi będzie Karoll, trzeci Handsome Man, dalej Mukat, Taba i na ostatnim miejscu Katral.